Dobry, Jurek Owsiak z tej strony. No głos dzisiaj troszeczkę gorszy niż wczoraj na finale, ale szanowni państwo, <clears throat> wczoraj zakończył, zakoń, zakończyła grać Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, dwudziesty pierwszy finał. Fantastyczny, dziękujemy wszystkim bardzo i pogodowo było bardzo bezpiecznie, ale także bardzo serdecznie. Po raz kolejny rodacy nie tylko w Polsce, ale na całym świecie przyłączyli się do grania, byli razem z nami, zbieraliśmy pieniądze i dla dzieci, i dla seniorów. Suma zadeklarowana na dzień dzisiejszy, na tą chwilę to trzydzieści dziewięć milionów osiemset pięćdziesiąt pięć złotych sto czterdzieści osiem złotych. trzydzieści dziewięć milionów osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy sto czterdzieści osiem złotych. Na koncie mamy już na pewno milion dziewięćset trzydzieści jeden tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote. Pieniądze będą liczone do końca lutego i myślę, że jak zwykle ósmego marca będziemy mogli podać stan ostateczny zbiórki dwudziestego pierwszego finału. Fantastycznie poszły wszystkie elementy naszej zbiórki, a więc i licytacje złotych serduszek, to jest milion dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć złotych, numer jeden sto pięćdziesiąt tysięcy, Chris Max i ten sam Chris Max wylicytował za czterdzieści pięć tysięcy złotych złotą kartę telefoniczną. S M S-y, słucham, S M S-y dwa miliony dziewięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset dziesięć złotych, aukcje Allegro do tej pory dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote, karty kredytowe dwieście dwanaście tysięcy dwieście czterdzieści sześć złotych, wpłaty na stronie dwieście piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy złote, wpłaty po raz pierwszy w portalu Interia sto pięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem złotych, S R C rekordowe zapewniło się prawie całe sto siedemdziesiąt cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych, Facebook i Payu siedemdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzynaście złotych. To oznacza, proszę Państwa, że wszyscy się bawiliśmy i na ulicach, i na placach, i na, w centrach miast, ale także dokonywaliśmy wpłaty nie wychodząc z domu i to jest ten dwudziesty pierwszy wiek. Już teraz możemy stwierdzić, że jeżeli te pieniądze wpłyną na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a jeżeli będzie jeszcze ich więcej, zazwyczaj bywa więcej, to już możemy zrealizować to wszystko, o czym mówiliśmy wcześniej, a więc bardzo wysoki poziom technologiczny urządzeń na oddziały dziecięce i geriatra, geriatria, czyli nowe łóżka, wypełnione oddziały <clears throat> bardzo nowoczesnym sprzętem. Proszę Państwa, to wszystko, co tutaj widać, to jeszcze cały czas licytujemy, cały czas przychodzą do nas fantastyczne rzeczy. Podczas koncertu Mariusz Czerkawski dał mi koszulkę z numerem dwadzieścia jeden. Poszukujemy teraz tej koszulki, ale to można licytować, czy chociażby blacha kapitana Kapitana policji z, z filmu, właśnie z serialu, ktoś mi podpowie, Paradoks właśnie. Blacha wygląda jak autentyczna, można nawet zarekwirować na to wódkę czeską, ale wygląda to bardzo poważnie. Należy do aktora Lindy Bogusława. Te wszystkie rzeczy jeszcze licytujemy i ja swoim głosem tylko powiem, dziękuję całej Polsce, całej Polsce dziękuję, całemu światu za to, że grali z nami, że byli z nami, że pokazaliśmy też całemu światu, że ten dzień był bardzo gorący, bardzo polski, bardzo nasz i że sobie nawzajem mogliśmy pomóc. Nie będę mówił długo, ponieważ mój głos powoli dochodzi do siebie. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to proszę bardzo. Nie ma pytań. Dziękuję uprzejmie. Licytujcie, licytujcie, wchodźcie na nasze strony owsiak kropka net kropka p l. Cały czas była transmisja. Wchodźcie na nasze strony internetowe i po prostu jeszcze cały czas gramy. Wyszło wspaniale. Myślę, że także wszystkim przepowiadaczom złej pogody pokazaliśmy, że potrafimy się wszyscy wspaniale jednoczyć. Za co ogromnie dziękuję. Dziękuję bardzo. Danek, może coś o medycynie, bo ja już nie mogę. Jest, jest na sali lekarz. Dziękuję bardzo. O jest. Naprawdę jestem bardzo słaby. Dankiem, z Piotrkiem. Oni mają głos, odpowiedzą na każde pytanie. Dziękuję. Biegnę, bo muszę zażyć lekarstwo. I zaraz się pojawię.
To znaczy, ja myślę, że bardzo ważne jest to, że niezależnie od ilości zebranych pieniędzy, temat został poruszony i temat został wypromowany jako jeden z najpopularniejszych tematów media, w mediach ostatnich dni. Dzisiaj i tak jak w ostatnich dwóch tygodniach prasa, media drukowane, media telewizyjne cały czas poruszają temat ludzi starszych. O to dokładnie chodziło. Jeśli zbierzemy taką ilość pieniędzy jak w zeszłym roku, to będziemy nie tylko w stanie wyposażyć wszystkie siedemset pięćdziesiąt łóżek geriatrycznych, nie lubię tego słowa coraz bardziej, łóżek dla ludzi w podeszłym, w podeszłym wieku, dla seniorów, w nowoczesny sprzęt i po prostu wymienić ten sprzęt i zrobić z tych oddziałów oddziały jak najbardziej przyjazne, a jednocześnie oddziały wyposażone w taki sposób, żeby można było osiągać zamierzone wyniki. Wczoraj pan profesor Grodzicki powiedział bardzo wyraźnie, to jest stanowisko, które kosztuje dwadzieścia tysięcy złotych. Chory po leczeniu na tego typu stanowisku wymaga znacznie mniej zabiegów rehabilitacyjnych, jest w znacznie lepszym stanie. I to jest ważne, ale w dalszym ciągu uważam, że zasadniczą sprawą to jest zwrócenie uwagi nas wszystkich na ludzi starszych. To jest to, że mówimy o nich, to, że zdaliśmy sobie nagle sprawę, jak bardzo są zaniedbani.
Ile możemy im zaoferować i to nie tylko w postaci sprzętu medycznego, ale również w postaci naszej uwagi, naszej pamięci, naszego myślenia o nich i pomocy im. Jesteśmy fundacją, która przez dwadzieścia jeden lat zajmowała się dziećmi. Uważam, że pomysł Jurka, żeby zająć się seniorami, jest fantastycznym pomysłem, a od Polaków, od państwa zależy w tej chwili, czy pokażecie nam, że powinniśmy ten pomysł kontynuować. My jesteśmy na to absolutnie gotowi.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.